Parki krajobrazowe tworzy się na obszarach o wysokich walorach naturalnych środowiska oraz o nieprzeciętnych właściwościach estetycznych krajobrazu, nierzadko połączonych z wartościami historycznymi, turystycznymi czy krajoznawczymi. Zasadniczym elementem decydującym o charakterze Nadwarciańskiego Parku Krajobrazowego jest Pradolina Warszawsko-Berlińska. Powstała ona u schyłku ostatniego zlodowacenia na skutek żłobienia powierzchni ziemi wodami topniejącego lodowca. Obecna dolina jest więc korytem dawnej, potężnej, szerokiej na kilka kilometrów rzeki. Współcześnie Warta osiąga w obrębie parku zaledwie kilkadziesiąt metrów szerokości. Meandrując, pozostawiła ona w dolinie liczne starorzecza i smugi, otoczone dziś rozległymi łąkami i pastwiskami, wśród których odnaleźć można liczne wydmy. Warunki w Dolinie Warty kształtowane są przez okresowe powodzie przypadające na okres wiosenny oraz nieregularne wezbrania letnie. Od występowania i poziomu tych zjawisk zależy życie ogromnej ilości organizmów.
Pod koniec lat dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia padł pomysł, aby utworzyć Nadwarciański Park Krajobrazowy, który ma bardzo ciekawe walory przyrodnicze, historyczne i kulturowe. Autorem całej dokumentacji przyrodniczej był pan profesor Aleksander Winiecki. No i dzięki inicjatywie wójtów i burmistrzów tego terenu Pyst, Lądka, Zagórowa i Rzgowa powstał Nadwarciański Park Krajobrazowy, utworzony rozporządzeniem wojewody konińskiego.
Niezwykle bogata i różnorodna jest także szata roślinna. Stwierdzono tu ponad tysiąc gatunków roślin, tworzących dwieście trzydzieści zbiorowisk roślinnych. Działalność człowieka wywarła duży wpływ na wygląd krajobrazu. Choć w porównaniu z otoczeniem parku przyroda zachowała w wielu miejscach naturalny lub półnaturalny charakter. Na skutek oddziaływania rolnictwa znacząco ograniczone zostały powierzchnie lasów na korzyść zbiorowisk łąkowych i pastwiskowych. Nadwarciański Park Krajobrazowy jest częścią Doliny Środkowej Warty, uznanej za ostoję ptaków o randze międzynarodowej. Na terenie parku stwierdzono około dwieście czterdzieści gatunków ptaków. Gniazda w szuwarach zakładają bąki, gęsi gęgawy, żurawie, rybitwy czarne, śmieszki, łyski, kureczki zielonki i nakrapiane, a także kokoszki i błotniaki stawowe. Wśród ogromnej populacji ptaków na szczególną uwagę zasługuje orzeł bielik, który gniazduje na terenie parku.
Obszar Nadwarciańskiego Parku Krajobrazowego uznano za jedną z siedmiu najwartościowszych ostoi ptaków wodnych i błotnych w Polsce oraz zakwalifikowano go do najcenniejszych ornitologicznych obszarów Europy. A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku międzynarodowa organizacja BirdLife International nadała mu rangę ogólnoświatową Global Important Bird Area. Panujące tu warunki oraz obecność specyficznych biotopów tworzą ptakom wyjątkowo korzystne środowisko. Podmokłe tereny parku sprzyjają również sporej populacji płazów. Spotkać tu można między innymi traszkę zwyczajną i grzebieniastą, żabę trawną, śmieszkę i wodną. W trzcinowiskach natomiast bytuje rzekotka drzewna. Ssaki, na które możemy się tu natknąć, to między innymi sarny, dziki, lisy i bobry. W odległości zaledwie kilkunastu kilometrów od lądu możemy spotkać zupełnie inny krajobraz, który ma się odwrotnie do uroków Nadwarciańskiego Parku Krajobrazowego. To teren kopalni odkrywkowych w okolicach Konina, Kleczewa i Kazimierza Biskupiego. Stosunkowo największe zniszczenie środowiska powoduje górnictwo, w tym szczególnie kopalnie odkrywkowe węgla brunatnego. Kopalnie odkrywkowe doprowadzają do zakłócenia stosunków wodnych i wytworzenia leja depresyjnego o bardzo dużej powierzchni. Emisja dwutlenku węgla z elektrowni powoduje zakwaszanie gleb na obszarze wielu tysięcy hektarów. Występuje też degradacja gleb wywołana pustynnieniem. Doprowadza to też do degradacji lasów na powierzchni tysięcy hektarów. Chcąc powstrzymać te niekorzystne zmiany w środowisku, zaczęto proces rekultywacji tych terenów. Można tu zaobserwować zarówno zdewastowane przez kopalnictwo odkrywkowe środowisko, jak też i sposób zagospodarowania i rekultywacji hałd pokopalnianych. W tym przypadku człowiek dokonuje zmian środowiska w pozytywnym stopniu. Zalesiając hałdy i nieużytki, tworzy nowe ekosystemy wykorzystywane przez rośliny i zwierzęta.
Parki krajobrazowe jako jedna z form ochrony przyrody mają trzy podstawowe zadania, to jest chronić przyrodę, chronić wartości i dobra kulturowe oraz edukację przyrodniczą. I dlatego też pomysł utworzenia w Lądzie Ośrodka Edukacji Przyrodniczej.